Siemanko, Krux ostatnio wysłał mi dosyć dużą paczkę i dzisiaj zajmiemy się częścią jej zawartości. Konkretnie będą to ramiona mikrofonowe, bo Krux poszerzył ofertę i to naprawdę bardzo mocno. Jak być może pamiętacie, jakiś czas temu testowałem dla Was dwa pierwsze ramiona tej marki, mianowicie był to krux ARM dwieście L i krux ARM dwieście S, czyli takie dosyć standardowe konstrukcje w mniejszym oraz większym rozmiarze, ale to, co trafiło do mnie dzisiaj, jest naprawdę bardzo ciekawe i szczególnie jeden format moim zdaniem może być turbo interesujący dla wszystkich tych, którzy nie chcą przepłacać. Tak więc może przejdźmy do konkretów. Najtańsze ramię to ARM sto, które w sklepie x kom, z tego co patrzyłem, kosztuje zaledwie sto dziewiętnaście złotych. Rzućmy okiem, co jest w środku. Jest ramię całkiem estetyczne, z przejściówką na gwint. To jest z kolei reduktor, kluczyk, elementy montażowe, no i przy okazji rzepy. No i finalnie samo mocowanie, które przyznam szczerze, jak na tak niewielkie ramionko jest dosyć solidne. Ale o samym wykonaniu pogadamy sobie troszkę później, jak generalnie te ramionka przetestuję. Kolejne ramię jest dosyć duże, kosztuje dwieście dziewiętnaście złotych i jest to taki klasyczny boomarm. A wygląda on tak i nosi nazwę ARM pięćset. Całe szczęście delikatnie ucierpiało tylko pudełko. No i tutaj klasyka gatunku, są papierki, jest samo ramię. No i tutaj mocowanie, dalsza część mocowania, reduktor oraz rozszerzenie ogwintowania pod różne mikrofony. Ale mnie najbardziej ciekawi to, co pokażę Wam w tym momencie. Bo to ramię to ARM czterysta i wydaje się być ono idealną odpowiedzią na to, co serwuje nam Elgato Low Profile. Tyle, że tam ramię kosztuje czterysta złotych, a tutaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Papierki, mega ciężkie mocowanie, głowica kulkowa, kolejna część mocowania. Z tego co widzę, tutaj mamy również przedłużkę, żeby troszkę unieść się wyżej. Kilka śrubek, kluczyk, reduktor oraz rozszerzenie gwintu. No i jest samo ramię, które trzeba sobie złożyć. Także co, składam te wszystkie rzeczy, trochę się nimi pobawię i wracam do Was z wrażeniami. Jestem już po kilku dniach spędzonych właśnie z tymi ramionami i wydaje mi się, że poznałem je dosyć dobrze, szczególnie patrząc na zestaw wad, jak i zalet, które każdy z tych ramion w swojej cenie oferuje. Ale zacznijmy od tego, że każdy z nich wykonany jest naprawdę bardzo dobrze. Wszędzie aluminium, a tworzywa są tam, gdzie raczej uznano je za zasadną opcję, a nie jakieś celowe cięcie kosztów. No i idealnym przykładem są, dajmy na to, mocowania. Każde z nich jest solidne, niezależnie czy mówimy o najdroższej opcji, czyli ARM pięćset, czy też o tej najtańszej ARM sto, gdzie całość spokojnie utrzymałaby znacznie cięższe ramię. Warto w ogóle wspomnieć, że pięćset korzysta z mechanizmu, który widziałem już w innych ramionach konkurencyjnych, mianowicie nie jest to takie klasyczne skręcenie z motylkiem od spodu. Zamiast tego mamy coś na zasadzie zacisku wewnętrznego, który można najpierw wykręcić plastikowym elementem, a później solidnie zaciskamy na biurku. I to trzyma się naprawdę fajnie, chociaż ma też swoje wady. Przede wszystkim chodzi o fakt, że z klasycznego mocowania jesteśmy w stanie zrobić, dajmy na to, uchwyt na słuchawki, jeżeli jest taka opcja, lub przyciągnąć w pozostałych otworach, dajmy na to, nadmiar przewodu. Tutaj natomiast kierowano się raczej estetyką, a ta jest wysoka. Jak pewnie zauważyliście przy unboxingu, każdy z tych ramion trzeba tak czy inaczej złożyć.
W przypadku pięćset jest to składanie najprostsze, bo wystarczy wsunąć trzpień w odpowiedni otwór, natomiast mówiąc o czterysetce, tutaj musimy dokręcić trzy śruby, a następnie przykleić taki element gumowy, który ma ochronić blat przed ryskami i stanowi dodatkową powierzchnię antypoślizgową. Zakres ruchomości w każdym z tych ramion też jest zestrojony w punkty. Nic nie skrzypi, nie piszczy, nie trze przesadnie i pracują gładko, przy czym warto wspomnieć, że najpłynniejszy ruch w pionie ma pięćset ze względu na to, że czteryset oraz setka są na przegubach skręcane. No ale okej, znamy podstawy, więc może skupmy się na tych aspektach, które wyróżniają każde z ramion. ARM pięćset podoba mi się chyba najmniej. Nie znaczy to jednak, że mówimy o ramieniu najgorszym. Nic z tych rzeczy, po prostu jest klasyczne, odgórne, no i uniwersalne z zaciskami do regulacji konkretnych punktów przełamań, które są beznarzędziowe. Jednocześnie dzięki takiemu rozwiązaniu nie ma problemu, aby army jako ramię całościowo solidne utrzymało zarówno lżejsze, jak i cięższe mikrofony. Wystarczy całość odpowiednio w zakresie sprężynowania wyregulować. Zresztą sam ogólny naciąg znajduje się pod spodem w trzpieniu. Ramię ma też przepust na przewody do porządkowania, więc U S B czy X L R można puścić po górnej krawędzi bardzo elegancko. Przy czym warto wspomnieć, i to jest dla mnie spora zaleta, że nie mamy tutaj takich haczyków, które czasami przy naciągnięciu kabla potrafią odskoczyć. Zamiast tego całość jest na wcisk, więc raz włożona raczej od tak nie powinna się wypiąć. Niestety cable managementu nie oferuje ARM sto, a szkoda, bo generalnie puszczony przewód na rzepach mocno zaburza tutaj estetykę, a to ramię serio jest naprawdę bardzo ładne i moim zdaniem idealnie nada się do takiego minimalistycznego setupu. Jeżeli chcecie w jakikolwiek sposób zaczepić sobie mikrofon, a jednocześnie nie chcecie czegoś przekombinowanego, to to jest ramię, które może się spodobać. Niemniej w estetyce są pewne znaki zapytania. Generalnie ARM sto przypomina trochę statyw do lampki i szczerze nie miałbym żadnego problemu, żeby zaczepić na nim właśnie jakieś oświetlenie nad biurkiem, natomiast wciąż jest to ramię mikrofonowe, którego moim zdaniem nie ma sensu zbyt mocno przeciążać. Najtańsze ramię na przegubach jest skręcane imbusem, nie ma takiej typowej regulacji oraz możliwości łatwej zmiany naciągu, jak dajmy na to w ARM pięćset. Zamiast tego ciągle trzeba mieć jakiś kluczyk przy biurku, o czym producent pomyślał, ponieważ na magnesiku można go do ramienia bezpośrednio przyczepić. A faktycznie może zdarzyć się taka sytuacja, że ARM sto z jakimś ciężarem sobie nie poradzi. Generalnie deklarowana wartość tutaj dziewięćset gramów, aczkolwiek w tym momencie mam zaczepionego M V siedem, no i gwinty skręcone dosyć solidnie, ale jednocześnie nie w taki sposób, żeby się z nimi siłować oraz wyrabiać. No i bywały takie sytuacje, że po prostu ten M V siedem sobie troszkę zjechał. Dorzucimy sobie słuchawki. Sprawdzimy sobie na szybko, Black Sharki ważą trzysta dwadzieścia gramów, więc zakładamy całość. No i ramię już widzę, że powolutku, powolutku, milimetr po milimetrze przesuwa się w dół, więc chcąc nie chcąc, jeżeli zaczepimy tutaj zbyt ciężki mikrofon w jakiejś niedogodnej pozycji, no to ono może nam po prostu na przykład kolejnego poranka opaść. Tak zwyczajnie. Reasumując, jeżeli macie w tym momencie w planach kupić, nie wiem, Shure'a S M siedem B i jednocześnie zastanawiacie się nad ARM sto, no to nie jest to dobra opcja. Natomiast z drugiej strony, jeżeli już chcecie kupować mikrofon, który kosztuje grubo ponad tysiąc siedemset złotych, to wątpię, żebyście byli zainteresowani samym ramionkiem za setkę. To jest raczej ramię budżetowe, skierowane do lżejszych, budżetowych mikrofonów, które na przykład mają plastikową obudowę.
Najciekawszy jednak faktycznie moim zdaniem jest ARM czterysta, bo generalnie jest to alternatywa dla drogiego Elgato i pod pewnymi względami jest to ramię przemyślane znacznie lepiej. Ogólna zasada działania takiego ramienia jest prosta. Składacie je albo pod monitorami, o ile są one odpowiednio wysoko zawieszone, albo na przykład tak jak u mnie na krańcu biurka. I jest to o tyle dobra opcja, że siedząc przy biurku nie zasłania Wam ona obszaru nad monitorami oraz nie ma problemu z jakimś większym ułożeniem w setupie wielomonitorowym. Od kiedy mam u siebie ramię niskoprofilowe, to w zasadzie chyba za żadne skarby nie przeszedłbym w tym momencie na profil wysoki. W ogóle z tym zasłanianiem temat działa w dwie strony. Bywało przykładowo u mnie tak, że kiedy streamowałem albo nagrywałem z kamerą umieszczoną gdzieś tam za monitorami, no to ramię wysokoprofilowe potrafiło uciąć kawałek mojej twarzy, ponieważ wchodziło w kadr. Natomiast z ramieniem niskoprofilowym zawsze było tak, że elegancko mikrofon wystawał od spodu, nie było jakiejś konstrukcji, która jeszcze w kadrze by się znajdowała, także jest to naprawdę bardzo fajna opcja, szczególnie dla streamerów, żeby elegancko zaaranżować swoje stanowisko. Z minusów w tym ramieniu, no tutaj też są imbusy, aczkolwiek ewidentnie sama konstrukcja i grubość przegubów buduje poczucie solidności i tutaj na spokojnie założycie S M siedem B, ponieważ sama konstrukcja, przynajmniej na tyle, na ile mówi producent, ma utrzymać niemal dwa kilogramy. I może, żeby Wam to pokazać, zróbmy szybki teścik, mianowicie przemontuję sobie ważący pół kilograma M V siedem. No i teraz możemy sobie zaczepić jeszcze słuchawki i dać jeszcze przycisk, i dać jeszcze światło, i dać jeszcze baterię. No i dopiero teraz zaczyna walczyć, ale ta bateria rzeczywiście jest bardzo ciężka, więc bez dwóch zdań taki S M siedem B na tą konstrukcję Wam wejdzie i nie będzie stanowił żadnych problemów. Ogólnie trochę szkoda, że przy samych przełamaniach nie ma takich łopatek jak dajmy na to w Elgato, ponieważ znowu musimy mieć dostęp do imbusa, natomiast rzeczywiście jest to ramię solidniejsze. No i warto wspomnieć o tej głowicy kulkowej, która jest moim zdaniem sporym udogodnieniem, ponieważ znacznie łatwiej ustawić pozycję samego mikrofonu. No i warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, która w przypadku tego ramienia jest znacznie lepiej przemyślana aniżeli w Elgato, ponieważ w Elgato mamy tutaj na górze metalowe klapki zasłaniające kanały na przewody. One są magnetyczne, natomiast one mają taką przypadłość, że przykładowo u mnie w ogóle muszą być przymocowane rzepami, ponieważ kabel X L R umieszczony wewnątrz potrafi je otworzyć podczas przesuwania samego ramienia. W ARM czterysta z kolei mamy klapki, które nie tyle są magnetyczne, co po prostu wysuwane. No i znajdują się od spodu. Owszem, są plastikowe, ale nie zdarzyła mi się absolutnie żadna sytuacja, żeby te klapki odskoczyły, odpadły. Jest to przemyślane po prostu lepiej. Generalnie uważam, że w przypadku ramion jakiejś gigantycznej filozofii testowej nie mam. Każde z nich ma pełen zestaw ogwintowania wraz z dociskiem śrubkowym w zestawie. Każde z nich wygląda bardzo dobrze, chociaż to lekko połyskujące malowanie niestety zbiera odciski palców, więc na to Was uczulam. Natomiast cała reszta pozostaje w porządku. Jakieś elementy negatywne to raczej margines. Mógłbym wspomnieć o tym, że skręcanie imbusem nie do końca mi się podoba, wolałbym mieć tutaj klasyczne nakrętki, które są systemem beznarzędziowym ułatwiającym regulację, pojawiającym się również w ARM pięćset, aczkolwiek no po prostu trzeba pamiętać, żeby żadnego z tych ramion nie przeciążyć, chociaż w ogóle wydaje mi się, że ARM czterysta to ciężko będzie Wam zajechać. Chyląc się już zatem ku końcowi, każdy z tych ramion jest na pewno bardzo ciekawy, ale też skierowany do trochę innej grupy odbiorców i trudno, aby wymagającemu streamerowi mającemu rozbudowany setup serwować coś takiego jak ARM sto. Jest to ramię dedykowane osobom mniej wymagającym, które mają znacznie lżejsze mikrofony. ARM pięćset i ARM czterysta to są propozycje, na których można gdzieś tam wieszać znacznie cięższe mikrofony, przy czym moim zdaniem to właśnie ARM czterysta jest najciekawszą opcją ze względu na to, że jest po prostu niskoprofilowe, a uwierzcie mi, jest to bardzo, ale to bardzo wygodne rozwiązanie. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, które z tych ramion podoba Wam się najbardziej. Pytam dlatego, że najciekawsza odpowiedź wygra Arma pięćset, więc piszcie pod spodem, ramy czasowe samego konkursu oraz warunki znajdziecie w opisie. No i jednocześnie trzeba być subskrybentem oraz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Także jedno z tych ramionek, tak jak wspomniałem, trafi do Was i będzie to ten najdroższy model ARM pięćset, więc moim zdaniem warto powalczyć. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Na razie. Cześć.